Wiktoria z nami przed debiutem, cześć.
Dzień dobry wszystkim, hejka.
Słuchaj, to taka przygoda jednorazowa, czy na dłużej związałaś się z federacją?
Mam nadzieję, że na dłużej, ale zobaczymy po tej walce, czy padnie jeszcze jakaś propozycja. Mam nadzieję, że tak, bo chciałabym mieć taki pełen okres przygotowań po prostu do następnej walki. O ile taka będzie, to przygotować się tak od początku do końca. Nie w takim przyspieszonym M M A. Ja się śmieję, że właśnie te dwa tygodnie to był taki przyspieszony kurs M M A.
Powiedz mi, to ty szukałaś kontaktu jakby z Fame M M A i chciałaś się spróbować w M M A, czy to organizacja cię gdzieś wynalazła wśród piłkarek ręcznych?
Napisał do mnie menadżer i jakby w sumie dzięki niemu jest ta walka też.
Czyli to jego bardziej pomysł?
Ym, no to taki menadżer sportowy i zapytał się po prostu, czy chciałabym spróbować swoich sił w freak fightach. No i dwa tygodnie później od, od podpisania naszego takiego oświadczenia już padła propozycja tej walki, także mega szybko.
Zdradzimy imię, nazwisko menadżera?
Ym, nie wiem, czy mogę, więc lepiej.
Okej, dobra, dobra, to nie będę ten. Chciałem go pochwalić po prostu, tak, bo wielu zawodników w sportach walki cierpi na brak menadżera, czy może nie ma dobrego menadżera. Twój jest bardzo aktywny z tego, co widzę, także chciałem go pochwalić.
Tak, chyba zależało mu na tym, abym jak najszybciej zawalczyła. <laughs> Nie no, na początku były plany, abym zawalczyła jakoś pod koniec roku, jeszcze nawet nie wiem w jakiej federacji. No ale że jakby padła ta propozycja, no to zgodziłam się na nią.
Słuchaj, mam takie wspomnienie z dzieciństwa, można powiedzieć. Byłem nastolatkiem na jakimś obozie sportowym i pamiętam, trenowały też obok nas właśnie piłkarki ręczne. I zapadło mi w pamięci, że one miały strasznie nierównomierne ręce. Je, tą rękę, którą mi rzucały, miały takie naprawdę potężnie zbudowane, a te drugie były takie szczupłe dziewczęce. U ciebie nie ma takiej dysproporcji. Eee, <laughs> także... <laughs>
Ja trenuję siłowo, może dlatego nie ma dysproporcji, tak jakby staram się właśnie, aby tych dysproporcji nie było, więc...
No też sport idzie do przodu, więc pewnie trenerzy też inaczej do tego podchodzą niż kiedyś, prawda?
No tak, wiadomo, że jeżeli ktoś, załóżmy, nie wiem, ma rękę dominującą i e, trenuje ją tylko i wyłącznie na treningu piłki ręcznej, to gdzieś tam ono może być bardziej, w sensie większa, bardziej objętościowa, ten, ten mięsień może być po prostu większy.
Jasne. E, piłka ręczna, brutalny sport, prawda?
Troszkę, wydaje mi się, że brutalniejsze jest M M A, <laughs> bo jednak tutaj jestem bardziej jakby narażona na różne uderzenia i kontuzje. Ale mimo wszystko piłka ręczna jest takim kontaktowym sportem.
No jest. Czasami można nawet oko stracić, prawda?
Można stracić oko.
Znamy taką historię.
Znamy.
Powiedz, jak, jak piłka ręczna jest odbierana w Polsce? Czujecie jakby wsparcie kibiców? Czujecie, że ludzie się interesują piłką ręczną? No bo nie można jej na przykład postawić w tym samym szeregu na przykład z siatkówką, tak?
Myślę, że niestety nie, że piłka ręczna jest znacznie gorzej odbierana niż chociażby piłka nożna czy siatkówka i nie jest tak też wspierana przez różne zwią- związki, dlatego nie jest ona też na jakimś wysokim poziomie w Polsce.
Czego brakuje? Dobrych menadżerów?
Czy ci menadżerzy w ogóle są? Na przykład na mm, jakby poziomie pierwszej ligi nie ma menadżerów u nas sportowych, a przykład dla porównania są menadżerzy w trzeciej, czwartej lidze piłki nożnej, więc, a wiecie, pierwsza liga, trzecia, czwarta liga, no to jednak jest taki niemały przeskok.
Więc jakby pierwsza liga jest zapleczem Superligi w Polsce, a teoretycznie no jest klapa.
Jeszcze raz pozdrawiamy tego menadżera, który zrobił taką świetną robotę. Trzeba więcej takich, prawda, w piłce ręcznej. E, piłka ręczna miała taki swój moment parę lat temu, e, trochę sukcesów było w, w piłce ręcznej. Trochę nie wykorzystaliście tego, tego, tego momentu jako, jako środowisko, tak?
No tak, ale też, to też jakby w ogóle nie są jakby moje lata, że tak powiem. Ja kilka lat temu byłam dzieckiem, więc co ja tam mogłam? Co ja zrobię z tym? <laughs> Nic nie zrobię tak naprawdę.
Jasne. Przejdźmy do M M A. Co cię w tym M M A pociąga?
Co mnie pociąga? Że jest to tak dynamiczny sport i po prostu jest bardzo ciekawe, bo jest naprawdę wiele rozwiązań każdej pojedynczej sytuacji i po prostu trzeba na pewno dużo myśleć też przede wszystkim, więc po prostu to, że też jest taki ruchliwy, kontaktowy, ja też jestem taka skoczna, trzeba mieć kondycję, <laughs> więc no to bardzo lubię ogólnie ten sport.
Z tego, co mówisz, to pewnie cię parter za, zaintrygował, bo rzeczywiście w parterze wyjścia z każdej sytuacji jest mnóstwo.
Dokładnie tak, aczkolwiek takie wymiany w stójce też są bardzo ciekawe. <laughs> Najlepiej jest, jak kogoś się trafia. <laughs> Taką czuć wewnętrzną satysfakcję z tego.
Czyli lubisz, lubisz przyłożyć.
Lubię przyłożyć. <laughs> I taki tytuł, Wiktoria Jaroniewska lubi przyłożyć. <laughs> Ciekawe komu. <laughs>
Słuchaj, no dokładnie. Wydaje mi się, że jutro będziesz miała dużo okazji, bo już troszkę szybsza od swojej rywalki, e, także tych ciosów może sporo wejść.
Mam nadzieję, że wszystkie wejdą, ale najważniejsze, aby wchodziły tak czysto i być może któryś cios znokautuje moją przeciwniczkę.
Słyszałem też od trenerów Kasi, że jest bardzo taka charakterna i że nie podda się, także no będzie, będzie zacięta walka dziewczyn, no wiadomo jak dziewczyny walczą.
To bardzo podobnie do mnie. Mam nadzieję, że pokażę charakter i że moja głowa zagra w stu procentach, tak jak powinna.
Super, dziękuję bardzo i do zobaczenia na walce.
Dziękuję, do zobaczenia, pa!